Siemanko, witajcie, cześć, tutaj wasz Baddejf i witam was w ostatnim vlogmasie w 2025 roku. To ja i moja choinka Helenka. Okej, let's go, więc zaczynamy. Będzie krótko, zwięźle i na temat. No i okej, jesteśmy tutaj, jest 24 grudnia, czyli jest Wigilia, czyli nadszedł ten dzień, kiedy ostatnia paczka zostanie otwarta. Tu jest napisane 24. 24. Jest to zdecydowanie największe opakowanie. Jestem ciekawy bardzo. Pod choinką. Tak świątecznie! Słuchajcie. A jak tam u was dzisiejszy dzień? Napiszcie w komentarzu, czy wszyscy już się zdążyli pokłócić, czy jeszcze mają czas na to. <laughs> Jestem bardzo ciekawy. Dobra, powoli. Wow! Big carton. Uwaga, robimy unboxing za 3, 2, 1. Wow! Koperta. <laughs> Kocham to. Most random card you ever received. Jeju. Piękne. Patrzcie. Wow! Takie rzeczy lubię najbardziej. Zobaczcie, muszę wam to pokazać. <laughs> Spójrzcie. To jest ekstra. Kocham tą kartkę. Wow, ile tu jest dużo napisane. Ale bardzo mi miło w ogóle. Wow, jeszcze raz wielkie, wielkie dziękuję za to wszystko, za te wszystkie po prostu pudełka z tymi wszystkimi prezentami, niespodziankami. Przecież to, ile pracy, jeszcze raz to powtórzę, to ile pracy zostało wykonane, ile czasu poświęcone, to jest dla mnie najważniejsze. Jakby jestem still in shock, że coś takiego w ogóle ma mi, no super, dziękuję bardzo. Nie wiem nawet, co powiedzieć zbytnio, więc dziękuję, dziękuję, dziękuję. Zaraz przeczytam, co będzie w kartce. Czytamy kartku. Piękne. Dziękuję, dziękuję za piękne życzenia prosto od serduszka i mam nadzieję, że to, co jest tutaj napisane, wszystko się spełni. I swear, I fucking love this card. <laughs> Dziękuję bardzo. Kochani, witajcie kochani. Słuchajcie, Ja bym chciał życzyć wszystkim wesołych świąt, spełnienia marzeń. Dziękuję, że jesteście ze mną, czy tu, czy gdzie indziej, czy na innych platformach, że mnie wspieracie i że codziennie dostaję od Was tyle dobrych słów i wsparcia i w ogóle wszystkiego, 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 że jesteście, że wspieracie, że oglądacie, że dzięki Wam mogę w jakiś sposób spełniać swoje marzenia i dążyć po nowe, biec po nowe. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Chciałbym Wam jeszcze powiedzieć, że pamiętajcie, zdrówko najważniejsze. Zdrowie jest najważniejsze, to fizyczne, jak i to tutaj. Pamiętajcie, bez tego nie pójdziecie dalej, więc życzę Wam, aby rok 2025 był dla Was zamknięciem pewnego etapu, a 2026 przyniósł Wam wszystko to, czego oczekujecie od życia i żeby wszystkie Wasze troski odeszły w dal i żeby zrobiły miejsce na nowe, ale już te fajne rzeczy. Życzę Wam jeszcze raz wesołych świąt, dziękuję za wszystko, widzimy się już niedługo. Jeżeli nie macie mnie jeszcze dosyć, to tutaj na dole macie linki do moich kanałów. Wpadajcie, odwiedzajcie mnie, wysyłajcie oczywiście to znajomym, niech to leci w dal, rozwijajmy się, idźmy daleko i na koniec świata i jeszcze dalej. No i tyle. I wesołych świąt, dziękuję. Wow, wiła, mamy to! Ostatni vlogmas, ka-ching! A tymczasem żegnam się z wami. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu, udostępnianiu. Dziękuję jeszcze raz za super prezenty, za super fucking rzeczy i za wszystko, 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 wszystko. Wow! Happy birthday, Merry Christmas i szczęśliwego dnia jamnika. Pa!